Cześć, z tej strony Poszarpany.
I Ogór.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek naszych yy, Minecrafta według Poszarpanego Ogóra, tak. Nauczyłem się w końcu. <laughs>
No to dobrze, że się nauczyłeś. Zrobiliśmy dach. Początkowo...
Tak, właśnie, pokażę Wam, co zrobiliśmy.
Początkowo ja go zrobiłem, ale był krzywy. Poszarpany go poprawiał.
No, ale to już nie ma większego znaczenia.
Tak wygląda.
Nie było nas dosyć długo, więc pochwalił Wam się, co zdążyliśmy zrobić przez ten czas, albo co Ogór zdążył zrobić, bo mniej więcej to ja w ogóle nie grałem.
Tak. No ja grałem. Tu jest nasza szklarnia. Już plony do zebrania.
Tak, już jak już wszystko pokażemy, to, to idziemy do kopalni.
Tak, mamy je trzy. I nie wiem, czy w jednym odcinku się zmieścimy. Z jedną nawet.
No to możemy skracać.
Przyspieszać.
No też można. Dobra, co ty tam pokazuję? Co, co stworzyłeś?
No ja zbieram plony.
A ja już się tu będę szykował. A, zbierasz plon, no dobra.
Tutaj pod tymi półbloczkami jest woda. Eureka.
To, to wejście by można tak fajnie zrobić schodami. Ale to nie teraz. Dobra, wykopałeś już to?
Nie, jeszcze jedna linia.
A, no dobra. A tak korzystając z okazji, to zapraszam wszystkich oglądających do pogrania sobie w World of Tanks. Chętnie zaproszę do klanu.
Ja też zapraszam. Również jestem w tym klanie.
Tak, no jest zabawa, można na TeamSpeaku z kolegami pogadać. Przyjemnie jest.
Ta szklarnia jest... Zmiana tematu. Ta szklarnia jest bardzo wydajna, bo... Kto wziął chleb?
Ja.
Aha. No to było pełne tutaj chleba. E... No to ta szklarnia jest bardzo wydajna i chleb robi się tak.
Co pójdę...
O! To teraz zrobię ten chleb.
Ale ty edukujesz. Kurczę.
Wakacje są, nie ma edukacji.
Tak. Edukuję się w spaniu na czas.
Akurat ładnie.
Dobra. Kurde, nie lubię twojego niku. Dobra, Ogór, chodź.
Dobrze, tylko włożę chleb do skrzynki.
A ostatnio próbowaliśmy sobie skiny powgrywać, ale nie poradziło, nie poradziliśmy sobie.
Ja wgrałem. No niestety ty masz taki jak ja.
Ta, wgrałeś, tylko że... Tylko że jak wgrałeś jednego skina, to na obu nawet było.
Nie wiem, jak to zrobić. Jak wy wiecie, to nam napiszcie.
No właśnie, no mówię o tym.
Bo na pewno napiszcie.
No dobrze, tu mamy pierw, mamy wejście do pierwszej kopalni, ten, nie wiem, cave systemu.
No, no to w którą stronę idziemy?
No, no to zaczynamy.
W prawą. W prawą jest większa chyba.
Tutaj?
Nie, na końcu. No, spodziewamy się diamentu.
Aha, to mów. <laughs> Spodziewamy, liczymy. Ale mi zlagowała gra.
Jak tu się wchodzi, to laguje. Ja jak kopałem, to mi lagowało, teraz już nie.
Mi tak laguje.
No to w tą stronę idziemy.
Prawo, lewo, prawo, lewo, dobra.
Ja się zajmę oświetleniem, ty mnie osłaniaj.
Tak, jak zwykle.
I tu jest kopalnia.
Uuu, no ale siocy. Ale tylko cztery kilofy sobie zrobiłem.
Ja mam dużo.
Jakie masz?
Mam trzy żelazne i cztery kamienne. No to ja już oświetlam?
Te kamiennych w ogóle nie robię.
To nie jest... O lol. Nie spodziewałem się tego.
Co? Czego?
No tu już jest koniec.
Fajny cave system znalazłeś.
No czadowy. Pójdziemy w drugą stronę.
Ale węgla trzeba było. A, to nic nie ma w ogóle.
W drugą stronę, tam też coś znajdziemy.
Bo węgiel już nam się nawet kończył.
Już jesteśmy prawie. O, i jest druga.
No nie dam rady, co to jest? Wydrążyłeś dziurę na ileś dziesiąt kratek.
Yy, tam się zombie rusza. No wychodzisz czy nie?
Ile masz drabinek?
Drabinek nie mam.
Chciałem pokopać sobie w dół do bedrocka i tam sobie, rozumiesz, kopalnię rozkręcić.
No to chodź. Bo już mnie zombie goni. No chodź, koksu.
Ale gdzie ty jesteś?
No w tej kopalni.
Cholera. Zawsze się musisz gdzieś zgubić.
Ty się zgubiłeś.
A, to jest kopalnia.
O, tam jest dungeon.
Uuu.
O, i zombie.
Fajnie. Dobra, ja sobie go oświetlę.
Już go unicestwiam.
A, ty nie atakuj mnie. No chodź, no chodź. Dawaj, patrz, latarką cię rozwalę. A, ty cieniaś. Co ty robisz, nie sztylet?
No to jest jaskinia. No to weź to co ze skrzyni. Tu jest lawa.
O, żelazo, przyda mi się.
Zalać tą lawę dla bezpieczeństwa, czy że nam się przyda kiedyś?
Czekaj, mam dwa wiaderka.
No, no to weź dwa wiaderka, ja mam wiaderko z wodą. To ją zaleję.
O, na chlebek mi akurat.
Co cię znowu atakuje?
Zombie. Ty masz kilka chlebków przy sobie?
Jezu, ty amatorze. Mam.
No to daj mi ze dwa.
No to nie wziąłeś żadnego...
Nie. Nie wziąłem żadnego prowiantu.
Ty to jesteś bystry.
No daj.
Łap.
O, dzięki. Zjem sobie. Że ten drugi chyba wziąłeś.
A nie wiem, czekaj. Ale fajnie to jest.
No mówię ci.
Dobra, ja wydobywam.
No ja oświetlam.
No.
Złoto widzę. Redstone.
Jak będziesz widział diament, to krzycz.
Redstone, węgiel.
No i może już teraz nagramy trochę więcej odcinków, żeby nie było, że znowu się odechce grać. I przez tydzień nie będzie żadnego.
No tu już jest koniec.
Co jest, kur... Jak mnie bronisz?
Nie? Hamuj się. Z wulgaryzmami. Ten mostone możesz wydobyć.
Weź tu stój. Sam sobie wydobądź.
Ja to złoto wezmę. To już jest ta lawa.
Mhm. Dobra. Ja wydobędę węgiel.
A wiesz, że
O! Co to za dziura?
A wiesz, że redstone też można kamiennym kilofem wydobywać? Patrz.
Ale to długo trwa.
No, ale można.
I co z tego?
A chyba w pierwszym od...
O, shit. Jaka fajna dziura.
Omówiłem ci, że tam jest lawa.
To lawa, no ale dziura.
To weź te dwa wiaderka i weź tej lawy, a resztę zaleję, bo niebezpiecznie jest. Się obsydian zrobi.
No cholera nam obsydian jak ten kilofon.
No jak diament znajdziemy, no to od razu robimy kilof i do netheru. Fajne bajery się z glowstone'a będzie robić.
Ops. Wydobywasz tu?
No wydobywam węgiel.
Nie. Dobra, to sobie wydobądź resztę.
Tylko muszę często oświetlać. Przypominaj mi, jak będzie za ciemno.
Ale przecież my idziemy w inną stronę, to ja sobie sam oświetlę.
Dużo węgla tu jest.
No to dobrze, już niewiele mamy.
Co niewiele, mamy dwa staki po sześćdziesiąt cztery i tu znowu złoto widzę.
No to niewiele.
Gdzie to są dwa staki? Zrobić trochę pochodni, nie ma.
Trochę. Chyba tysiące pochodni.
No. Co ty miałeś z matematyki? Z jednego staku robisz cztery razy po sześćdziesiąt cztery.
Czwórka.
Czyli?
Czyli...
No.
osiem razy sześćdziesiąt cztery.
dwieście trzydzieści ile?
Tu wydobyłem wszystko.
Już wydobyłeś?
Tak.
Dobra.
To idziemy jeszcze do jednej, chyba że to już jest koniec.
Gdzie teraz? Cześć. Chodź tu na dół.
Ta woda mnie pcha do lawy.
No właśnie, my też.
Tutaj mały ogranicznik zrobiłem.
My też. Muszę sobie wiaderko wyciągnąć. Tam jest, patrz, złota kawałek. No ale nie, nie, co ty robisz? Czy nie mogę tej wody wyciągnąć?
O.
Ej, to. Ale obsydian.
No, no stojące źródełka lawy były zalewane wodą. To co ty chciałeś.
Ale tu syfon robiłeś.
To wziąłeś tą wodę? To znaczy lawę?
Nie. A to mogę wziąć.
No to ja jeszcze wyleję to wiaderko z wodą i wezmę lawę. Albo potem się przyjdzie tą lawę z większą ilością wiaderek.
Ci obłądzi, chodź tu. Patrz, tu można z tej strony przejść. A tam?
Weź pokop w tamtą stronę, bo za lawą może coś jest.
No nie mów.
Chyba właśnie to robisz. A tu nic nie widzę więcej.
A coś tu było. Yy, czekaj, zrób cięcie.
No, cięcie, ciachem.
No, cześć, już jesteśmy po krótkiej przerwie.
No, w krótkiej przerwie kopiemy dalej w poszukiwaniu jaskini. Bo jeszcze jedną mam jaskinię.
Tak. Miałem jeden mały problem techniczny, ale już jest spoko. Techniczny, w sumie nie wiem, czy można go nazwać technicznym. Ale whatever. Kopiemy dalej, nie?
No to jest jeszcze węgiel tego wykopię.
No wiem, wiem, wiem. Dobra. Ale przesuń się.
Podświetla.
O, żelazo.
No to wykop, wykop.
Teraz tak, już tak nie idziemy z cave systemem, bo się okazało, że ten cave system to jest... To nie jest cave system, to jest malutka jakaś kopalnia.
No ale tam jeszcze jedna jest i nie wiadomo, czy to jest cave system, czy to nie jest cave system.
Więc kopiemy sobie tak.
Tam jeszcze tylko...
No ale to wiesz, no to już w następnym odcinku.
No w następnym odcinku, bo włączyłem sobie minutnik, jak zadzwoni, to kończymy.
Jeszcze węgiel. Ty masz żelazne narzędzia?
Ale ogólnie to bym chciał zrobić taki tunel, z którego wychodzimy pod tunele, potem byłyby tunele w dół i ogólnie tak by to wyglądało.
No, drzewko. To możemy pójść gdzieś ze, ze sto kratek od nas i sobie kopać.
No prawie, no nie do końca. Nie do końca o to mi chodzi. Dobra, to czekaj, jak stąd wejść teraz?
No to wychodź, wychodź. Ja zdołałem wyjść.
No już wychodzę. Dobra. To ile ci tam na tym stoperze wypikał?
No jak mi piknie, to znaczy, że kończymy. Jeszcze nie pikło.
A, dobra. To sobie kopię jeszcze temu stone'a.
O, kop mocno.
Już mam jakiś zamysł co do niego.
<laughs> Podłoga.
O kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Zapomniałem, że ten mi tu zaraz wyleci, jak skasuję pochodnie. Czy nie, jeszcze, jeszcze nie wiem, czy podłoga.
Bo trzydzieści sześć mamy jeszcze w domu w skrzyni.
A widzisz. To ładnie.
Tu masz jeszcze jednego mobstone'a, bo ja pochodnie postawiłem i... Łap. Tu leży.
Dobra. Czekaj moment. Gdzie leży? A, tu.
To weź go. Z tej lawy też możemy potem coś fajnego zrobić.
O, zombiego słyszę.
A ja widzę.
What the hell?
Mam dwa i pół serduszka. Masz jeszcze chlebek?
O, gdzie ty jesteś?
Potem pójdziemy do domu jeszcze. O, minutnik pika. Czyli koniec.
Tak, to znaczy koniec. A, dobra.
No to, no to.
No, no to żegnam was, Poszarpany.
I Ogór.